Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film i dzisiaj powrócimy do serii ślubnej. Wiem, że wiele osób z Was trafiło na mój kanał poprzez serię ślubną. Bardzo mi jest miło, ale <laughs> nigdy nie zaprzestałam nagrywać tej serii. Była tylko dłuższa przerwa. Ta dłuższa przerwa była spowodowana między innymi pandemią. Scenariusz do tego dzisiejszego filmu o torcie weselnym mam napisany od ponad roku, myślę, że tak z półtora roku, ale właśnie nie udało mi się go nagrać, a później przyszła pandemia i stwierdziłam, że jest bez sensu nagrywanie filmu o tematyce ślubnej w momencie, kiedy cały sezon ślubny 2020 został zawieszony, zamrożony, więc stwierdziłam, że ten temat też zawieszę. Ale teraz, ponieważ wesela ruszyły i trzeba nadrobić stracony czas, to stwierdziłam, że myślę, że będą osoby zainteresowane taką tematyką. Ja sama, przygotowując się do naszego wesela, które już było kilka lat temu, chciałabym wiedzieć te rzeczy na temat tortów weselnych, które dzisiaj Wam przedstawię. Wiedzę, którą posiadam, posiadam nie tylko na podstawie naszego wesela, ale także z różnych podręczników dla wedding planerów albo wydanych przez wedding planerów. Także był zrobiony research do tego filmu i mam nadzieję, że komuś to pomoże. Jeśli chodzi o tort weselny, to jest to temat wzbudzający emocje, dlatego że jest to jeden z takich podniosłych momentów w trakcie wesela pod tytułem wjazd tortu i krojenie tortu przez parę młodą. Jest to moment uwieczniany na zdjęciach i na filmach, także zrozumiałe jest to, że para młoda chce, żeby ten tort był piękny, okazały, robiący wrażenie, a przy tym również bardzo smaczny. Z perspektywy gościa muszę jednak powiedzieć, że ja jako gość nie pamiętam, jak smakowały torty na weselach, na których byłam gościem. Także myślę, że dla gości ten temat nie jest aż tak ważny, bo jeżeli na weselu mamy dużo pysznego jedzenia, mamy inne desery również, przekąski, słodki bufet, jakieś lody, dużo różności, to goście potem oceniają całość, że na przykład było dobre jedzenie albo było mało jedzenia i było słabe jedzenie. Czyli goście oceniają wszystko. Nie spotkałam się z takimi ocenami, że ktoś oceniał tort, czy był pyszny, czy był niedobry, chociaż zazwyczaj te torty są smaczne. Nie spotkałam się jeszcze też z niedobrym tortem na weselu, ale dajcie znać w komentarzach na dole, jak to jest, jak idziecie na przykład jako gość na wesele, czy potem po czasie wspominacie smak tortu weselnego, czy nie ma to dla Was aż takiego znaczenia. Natomiast rozumiem, że dla pary młodej może mieć znaczenie i nie ma nic przeciwko temu, żeby skupić się na wyborze tortu.
Problem, jaki często pary młode mają, jeśli chodzi o wybór tortu, to to, ile go zamówić. I są do tego specjalne przeliczniki. Ja spotkałam taki przelicznik, że jedna porcja dla jednego gościa to około 100-120 gramów tortu. Ponieważ torty zamawiamy na kilogramy, to jest to dosyć istotny przelicznik i wtedy możemy sobie ilość gości pomnożyć razy te 100 czy 120 gramów i wyjdzie nam odpowiedź, ile kilogramów tortu potrzebujemy zamówić. Torty kupuje się na kilogramy i torty zamawia się na wagę, więc jest to bardzo przydatny przelicznik. Dlatego, że oczywiście nie chcemy zamówić tortu za dużo, bo byłoby to wyrzucanie pieniędzy w błoto, ale nie może nam też tortu braknąć dla jakiegoś gościa. Wiadomo, że czasem można kroić większe kawałki lub mniejsze, ale tak jak mówię, przelicznik na gości to jest 100-120 gramów na osobę. Jeżeli mamy mniej gości, a marzy nam się piękny, piętrowy tort, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taki tort zamówić i wtedy można posunąć się do bardzo sprytnych zabiegów. Myślę, że tutaj cukiernie bądź cukiernicy przyjdą Wam z pomocą, a mianowicie w dolne piętra tortu można użyć styropianowych wkładów cukierniczych i wtedy dolne piętra będą atrapą, a tylko górne piętra będą naprawdę do jedzenia. I wtedy możemy mieć kilkupiętrowy, okazały tort. Będzie on pięknie wyglądał na zdjęciach, natomiast nie zmarnujemy jedzenia i nie musimy też płacić za wielokilogramowy tort. Często pojawia się pytanie, o której serwować tort, jeśli chodzi o tort weselny. Niektórzy uważają, że tort powinien być o północy, ale wcale nie ma takich sztywnych reguł i zasad. I tak naprawdę, ponieważ to jest Wasze wesele, to wszystko zależy od Was i od tego, jak chcecie je zorganizować i jaki macie pomysł na atrakcję i na przebieg tego wesela. Jeżeli chcecie, tort może być podawany o dowolnej godzinie. Ja już nie pamiętam dokładnie, o której u nas był podawany tort, ale wydaje mi się, że też był podawany wcześniej, dlatego że ja wiedziałam, że będą goście, którzy nie dotrwają do północy, na przykład ze względu na małe dzieci, a zależało mi na tym, żeby ta najbliższa rodzina, na przykład moja chrzestna czy jej syn z żoną i z dziećmi, byli na krojeniu tortu. W związku z tym wydaje mi się, że u nas tort był około 22, ale nie dam sobie głowy uciąć. Natomiast może być tort również podany po obiedzie w ramach deseru. Mnie na przykład nie przekonuje tort o północy, bo wolałabym na przykład lepiej wyglądać na zdjęciach. I ja pamiętam, że ja chciałam, żeby tort był wcześniej. Kurczę, musiałabym sprawdzić na zdjęciach, czy to była 22, czy może jeszcze wcześniej. Można podać tort na przykład zaraz po obiedzie jako deser. I wtedy na przykład Panna młoda i pan młody mogą się lepiej prezentować, makijaże jeszcze będą lepiej wyglądać, jeszcze wszystko nie będzie wymiętolone, rozmyte, rozmazane i tak dalej. W związku z tym przemyślcie, czy na pewno chcecie iść w to, żeby tort był o północy, czy może jednak rozważycie tort wcześniej, jako atrakcję o jakiejś innej porze. Ważne tylko, żeby te atrakcje były z przerwami, żeby goście mogli sobie odpocząć. Wiadomo, na początku jest obiad, później może wejść pierwszy taniec, potem może być ten tort. Warto jakoś rozplanować to wesele i poprzeplatać. Myślę, że też istotne jest to, o której zaczyna się Wasze wesele, dlatego że śluby są o bardzo różnych godzinach. Wiem, że są regiony Polski, gdzie ślub odbywa się bardzo późno, o 18 czy o 19, więc wtedy automatycznie może rzeczywiście ten tort o północy. Ale jeżeli bierzecie ślub w południe, a słyszałam nawet o ślubach o godzinie 11 przed południem, to wtedy czekanie z tortem aż do północy może być męczące. W związku z tym wtedy można pokusić się o tort wcześniej. Tylko tak jak mówię, warto rozplanować sobie cały plan wesela i po prostu ustalić, o której godzinie ma być podany tort. Dlatego, że warto by było, żeby goście nie wyszli przed podaniem tortu, więc jeżeli wesele zaczynacie bardzo wcześnie, to warto ten tort też podać może trochę wcześniej, żeby goście nie byli zmęczeni, nie poszli spać, nie poszli do domu, nie rozeszli się zanadto, żeby jednak było to interesujące dla gości i żeby ta atrakcja była jakoś też wpleciona w menu i we wszystkie potrawy, które będą serwowane. Jeśli chodzi o wygląd tortu, to warto się zastanowić nad jego kolorem. I kolor można wybrać niezależnie od smaku. Na dzień dzisiejszy torty nie są tylko dekorowane kremami, ale także takimi plastycznymi masami cukierniczymi wykonanymi z cukru. I jeśli chodzi o kolorystykę tortów weselnych, to albo może być to tort biały, albo może być to tort pasujący do koloru przewodniego waszego wesela. Jeśli chodzi o biel, to też nie musi być to tort śnieżno-biały, mogą to być różne odcienie bieli. Jeśli chodzi o dekorację tortu, to takie plastikowe figurki pani i pana młodego to już jest raczej przeżytek. Ewentualnie, jeżeli macie poczucie humoru, to można się pokusić o figurki z masy cukrowej. Czasami są one jakieś śmieszne, że pan młody goni panią młodą albo, nie wiem, z jakimś motywem przewodnim, który Was charakteryzuje. Jeżeli na przykład poznaliście się na desce snowboardowej albo jeździcie na motocyklach, to można to jakoś wpleść w dekorację tego tortu. Natomiast coraz popularniejsze są również dekoracje kwiatowe. I to nie tylko z kwiatów, które są jadalne, w sensie klejone na przykład z masy cukrowej czy z opłatka, ale także coraz częściej torty dekorowane są kwiatami żywymi.
Jeśli chodzi o to, co należy zrobić z tym tortem, to oczywiście wjeżdża tort i są robione zdjęcia. I fajnie, jeżeli para młoda tak pokazowo do zdjęcia i do filmu ukroi kawałek tortu, a później się nim nakarmi. To bardzo fajnie wychodzi na zdjęciach, także na pewno fotograf i operator, jeżeli kręcicie film z wesela, będą na to czekać. Natomiast później nie musicie absolutnie kroić całego tortu dla wszystkich gości. Tym powinni zająć się kelnerzy. Także kelner na weselu powinien Wam umożliwić ukrojenie tego pierwszego kawałka dla Was. I Wy tym jednym kawałkiem się karmicie, to jest obfotografowane i nagrane na filmie, a później oddajecie tort w ręce kelnerów i oni kroją tort i nakładają wszystkim gościom. Mówię o tym dlatego, że na przykład dla mnie to wydawało się naturalne, natomiast mąż opowiadał mi, że na pewnym weselu, na którym pracował, była taka sytuacja, że kelnerzy odsunęli się daleko od tortu, a para młoda nie wiedziała, co ma zrobić z tym tortem i była gotowa pokroić tort dla wszystkich gości. Więc tutaj uprzedzam, para młoda kroi kawałek tylko dla siebie, a potem przekazujecie tort w ręce kelnerów i kelnerzy kroją dla gości. Kelnerzy oczywiście mogą Wam asystować nawet przy ukrojeniu tego pierwszego kawałka, podać nóż, powiedzieć, jak go tam zamoczyć w ciepłej wodzie, żeby to się wszystko dobrze ukroiło, jak nałożyć ten kawałek, żeby nie rozwalić całego tortu. Natomiast kelnerzy powinni to robić na tyle dyskretnie, żeby Wam nie wchodzić w kadr zdjęć i filmu. Czyli na przykład wwiozą Wam wózek z tym tortem, tort ma na przykład świeczki, czy fajerwerki, czy sztuczny ogień, co tam sobie życzycie. Natomiast kelnerzy powinni się dyskretnie usunąć, żebyście to Wy jako para młoda byli na zdjęciach z tortem. Fajnie jest też zadbać o tło, które będzie za Wami. Zwróćcie może na to uwagę wcześniej, jeżeli będziecie wybierać lokal lub jeżeli będziecie dopinać wszystkie ustalenia z lokalem, z Waszą salą weselną. Zwróćcie uwagę na to, w którą stronę będzie wyjeżdżał tort i co będzie za Wami. Dlatego, że to, co będzie za Wami, będzie uwiecznione na zdjęciach i na filmie. Będzie tort, będziecie Wy i będzie coś, co jest w tle. I tutaj chciałam Was uczulić na przykład na DJ-a i na głośniki, i na kable, i na DJ-kę całą, dlatego że czasami niestety to wchodzi właśnie w tło krojenia tortu i nie wygląda to czasami estetycznie. Zależy to oczywiście od tego, kto u Was gra na weselu, czy jest to DJ, czy zespół, ile ma tych kabli, czy ma to jakoś osłonięte, czy jest to wszystko na wierzchu, na jakimś byle jakim stole. No ale niestety zdarzają się takie sytuacje, że ta strefa muzyczna jest za Wami w kadrze i psuje cały obrazek. Wtedy może warto zadbać o to, żeby tłem za Wami była jakaś ściana, która będzie neutralna, albo jakaś kotara, albo ewentualnie ściana z oknami, albo obrócić wszystko i niech będą to stoliki przy których siedzą goście albo od których wstali goście. Wydaje mi się, że nawet już stoliki zastawione w weselne dekoracje będą lepszym tłem niż kable od DJ-a lub głośniki zespołu. Myślę, że warto to wcześniej ustalić i przemyśleć, także pamiętajcie, że to, co jest na zdjęciach za Wami, też jest bardzo istotne. Jeśli chodzi o tort w lokalu, to zazwyczaj są różne opcje. Albo możecie zamawiać tort w lokalu, który urządza Wam wesele w restauracji, albo macie tort z innego miejsca i wtedy prawdopodobnie w lokalu czy na sali weselnej zostanie Wam naliczona opłata tak zwane tortowe za przyniesienie własnego tortu. Ta opłata tortowa jest opłatą za to, że przynieśliście własny tort, a lokal, kelnerzy Wam go pokroili i podali. Jest to bardzo podobna opłata jak za wniesienie własnych napojów czy wódki, tak zwane korkowe. To tutaj za wniesienie własnego tortu często lokale liczą sobie opłatę tortową i warto, żebyście zwrócili na to uwagę przy wybieraniu miejsca na wesele, dlatego że to są takie ukryte koszty, które mogą Was później zaskoczyć. Także jeżeli nie macie tortu w cenie wesela z lokalu, w którym jest wesele, z restauracji, w której robicie wesele, to zwróćcie uwagę na to, jaka jest opłata tortowa. Jeśli chodzi o wybór kształtu, koloru i smaku tortów, to cukiernie lub restauracje, które serwują torty na weselach, często mają możliwość degustacji tego tortu oraz mają katalogi ze zdjęciami na przykład przykładowych dekoracji, przykładowych tortów, jak te torty mogą wyglądać. Także warto się w to zagłębić, jeżeli zależy Wam na jakimś konkretnym wyglądzie. Myślę, że można też sobie poszukać inspiracji, jakie torty Wam się podobają i ewentualnie negocjować wygląd tego tortu, czy dana cukiernia lub dana restauracja jest w stanie stworzyć Wam taki tort, jaki Wam się wymarzył. I warto też, jeżeli zależy Wam na smaku, umówić się na przykład na degustację tortu. Często takie miejsca specjalizujące się w tortach weselnych, cukiernie czy restauracje hotelowe, pozwalają, zapraszają na taką degustację. Opłata za tą degustację jest różna w zależności od miejsca, ale wtedy można popróbować różnych smaków tortów. Jeżeli na przykład nie jesteście pewni albo nie macie w głowie Waszego ulubionego smaku, to można potestować różne smaki tortów i wtedy coś oryginalnego wybrać. Czasami taka degustacja tortów jest już w cenie zamawianego tortu, a czasami jest dodatkowo płatna. Także pytajcie o wszystkie ukryte koszty, o to, czy właśnie jest opłata tortowa w lokalu, albo o to, czy degustacja i tutaj testowanie smaków tortów jest odpłatne, czy nieodpłatne, dlatego że najważniejsze to znać wszystkie koszty i nie dać się zaskoczyć. Jeżeli macie tort zamawiany w innym miejscu niż odbywa się Wasze wesele, to rozważcie też kwestię jego transportu. Myślę, że najwygodniej zamawiać tort z dostawą. Jak ja się dowiadywałam o koszty dostawy, to zazwyczaj nie jest to jakaś wygórowana cena w porównaniu z ceną tortu, bo torty, umówmy się, są drogie.
Natomiast myślę, że wygodniej jest, żeby ten tort został dostarczony bezpiecznie, niż na przykład branie tego na własne barki i umawianie się, że sami odbierzecie tort i sami go przewieziecie na salę weselną. Dlatego, że słyszałam różne mrożące krew w żyłach historie, jak godzinę przed weselem świadek, ktoś z rodziny i pan młody wiozą furgonetką kilkupiętrowy tort, narażając się, że na zakrętach i skrzyżowaniach ten tort gdzieś wyleci z samochodu albo się rozpadnie na kawałki. Także myślę, że warto sobie w dniu wesela zaoszczędzić stresu i minimalizować ryzyko wpadek, więc po co sobie dokładać problemów. Jeżeli firma, gdzie zamawiacie tort, może Wam go bezpiecznie dostarczyć specjalnym samochodem chłodnią, w specjalnym opakowaniu, zabezpieczony, to naprawdę warto z tego skorzystać. Chyba że tort jest pieczony na miejscu, tam gdzie się odbywa Wasze wesele, no to już w ogóle super i problem z głowy i nie musicie się tym stresować, że tort nie dojedzie. Natomiast, tak jak mówię, ja nie brałabym na własne barki samodzielnego przewożenia tortu lub nie angażowałabym w to najbliższej rodziny, świadka, kuzyna, taty i tak dalej, bo naprawdę w emocjach mogą się różne rzeczy zadziać i tort weselny też jest taką mało praktyczną rzeczą do transportu, zwłaszcza jeżeli organizujecie wesele w ciepły dzień, to jest jeszcze dodatkowa trudność, że tort z kremem może się rozjechać w upale. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania albo spostrzeżenia na temat tortów weselnych, to piszcie śmiało w komentarzach. Jeżeli taki film na temat tortów weselnych był dla Was ciekawy i pomocny, to koniecznie dajcie kciuki w górę. Zachęcam Was również do zerknięcia na całą playlistę ślubną. Ja Wam ją podlinkuję tu u góry, dlatego że na moim kanale jest już bardzo dużo filmów o tematyce ślubnej, także jeżeli przygotowujecie się do organizacji własnego wesela, to myślę, że te materiały mogą być dla Was pomocne. Zaglądajcie także na bloga, Facebooka, Instagrama, a wszystkie linki jak zwykle w opisie na dole i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!